Dobry. Proszę odsunąć szybkę.
Cię pojebało?
No odsuwaj. Źle zaparkowałeś, nawet bez sygnałów stoisz. Odsuwaj. No już. Dawaj.
Potato?
No. O nie! Nie, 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 nie. Myślisz, że ja tak nie... No i co teraz mi powiesz?
Ta?
Dawaj.
No to patrz.
No tu jest, w tym domu, wychodził.
Potat?
Ha! Easy.
Wyjść.
Potat?
Easy.
Bierz go! Ale go upierdoli zara. Noż kurwa!